Witam was w kolejnym odcinku z Pet Simulatora i dzisiaj mamy to. Dzisiaj jest nowy update Trading Plaza za milion coinsów, za milion coinsów, za milion gemów to można odblokować, a więc odblokowujemy Trading Plaza i wchodzimy. Co tam będzie? Co tam znajdziemy? Jestem ciekawy tego, co tam znajdziemy. Hmm. Dość ciekawe, dosyć długo mi się ładuje ten ekran, a więc nie wiem, co się stanie, szczerze mówiąc. Może niekoniecznie ta Trading Plaza działa. Aha. Aha. Dlatego, tra-, dlatego ta Trading Plaza nie działała. Co tu się dzieje? O, i mój znajomy nawet tutaj jest. Co tu się dzieje? Ile tu jest ludzi? O cię, panie. I tutaj jest jeszcze ta skrzy-, co się robi tutaj na tej skrzynce? Tu się chyba diamenty farmi. Tak mi się wydaje, że tu się farmi, farmi diamenty. Albo tu się nic nie farmi. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, czy coś tu się farmi. Nie, dobra, diamenty, tu się fa-, tu się farmi diamenty. Dobra, ale zobaczmy, co tutaj dalej jest. Tutaj mamy... Aha, tutaj są pety, tutaj to, tutaj upgrade'y, tutaj dark matter. Aha, dobra, kuman, to jest po prostu coś... Tutaj wszystko dosłownie można robić. Fajne, fajnie, podoba mi się to. Myślałem, że Prestonowi się nie ud-, Uuu, tu V I P only mamy, co tu mamy? A, tutaj dobra, tutaj są gifty po prostu zwykłe. Myślałem, że coś innego, ale, ale powiem wam, że to nie koniec, bo najlepsze przed nami dodali cztery nowe jajka i idziemy otwierać te jajka. Mam osiem przecinek osiem milio-, miliardów coinsów i mam nadzieję, że jakieś koks jajka nam wypadną. Aha, tak to działa. To, to działa tak, że przechodzicie między serwerami. Jak wchodzicie do tej Trading Plazy, to wchodzicie na inny serwer, gdzie jest trzydzieści osób. Nie wiem jeszcze, jak się voice chat odpala, yy, no ale ja i tak bym z niego nie mógł korzystać, bo trzeba mieć zweryfikowane konto, żeby z niego korzystać. Ale dobra, mnie inna rzecz ciekawi. Mnie ciekawi inna rzecz. Idziemy tutaj, bo są nowe jajka. Są nowe jajka, już wam mówię, za ile będziemy te jajka otwierać. Tutaj te za dwanaście i pół miliona. Od razu otwieram, odpalam ultra lucky, super lucky, nawet trochę więcej, żeby nam na pewno nie zabrakło, chociaż to w sumie dosyć drogie jajka są, to i tak to będzie dosyć szybko. I właśnie, zobaczmy, czy jeszcze nowe boosty są jakieś, e, Game Passy. E, nie ma nowych Game Passów. Dobra, to otwieramy jajka i zobaczymy, jakie tu są w ogóle pety. Uhuhu, ciekawie wyglądają, już mi się te pety podobają. Naprawdę kozacko te pety wyglądają, jak je sfuzuję, to jestem ciekawy, ile będą, będą mieć damage'u. I otwieramy dalej, mam nadzieję, że chociaż jedna legenda mi wyleci. Na razie trochę rarów mamy, co mnie bardzo cieszy. Na razie nic ciekawego nam nie leci, lecą nam w sumie rary, no i epiki, a więc spoko, no ale jakby jakaś jedna legenda wyleciała, to bym się nie obraził. W ogóle jak tu legendy wyglądają? E, no fajnie, powiem wam, że te legendy tutaj wyglądają. Chociaż wątpię, że jakaś mi wyleci, no ale może się uda, może się uda. I tak jeszcze cie-, najciekawsze przed nami, bo jeszcze fuzować te pety musimy. Mam nadzieję, że jakieś fajne rainbowy nam się uda zrobić. Dark Matterów na pewno dzisiaj nie zrobimy, ale rainbowy myślę, że jakieś kozackie zrobimy. I powiem wam, że naprawdę te coinsy szybko uciekają, te jajka kosztują tyle w sumie, co chyba co tamte najdroższe, te złote wcześniejsze z tego poprzedniego update'u, a więc no <laughs> jest drogo, jest drogo, są drogie te jajka, no ale damage się podniesie też dosyć mocno, bo te pety będą, uuu, rainbow jakiegoś dostaliśmy, bo te pety będą miały naprawdę duży damage, obstawiam. Dobra, na razie dalej nic ciekawego, nic ciekawego, lecą nam jakieś rainbowy, rary, epiki i tak dalej, ale już czekajcie, ile w ogóle coinsów? O, epika mamy, mamy siedem, siedem miliardów dwieście, dobra, to jeszcze mam, uuu, i epika rainbowa mamy, dobra, to już jest fajnie, to mi się podoba. Sporo tych epików leci, Podoba mi się, bo te no epiki są najważniejsze w sumie. O, o, coś będzie, coś będzie, coś będzie. I mamy legendę! Muszę zobaczyć, jaki ta legenda ma damage. Jaki ta legenda ma damage? Jaki ta legenda ma damage? Zwykła legenda, nawet nie golden, ma sześćset trzydzieści siedem milionów damage'u, no to naprawdę giga dużo. Dobra, mamy pełne inwentory, zobaczcie te pety, zobaczcie, ile one damage'u mają. Rainbow Epic daje dwa przecinek dwa biliona, czyli Rainbow Legenda prawdopodobnie będzie dawać około sześciu bilionów damage'u, a więc tak samo zobaczcie te Rare Rainbow dają jeden przecinek jeden biliona, więc no naprawdę mega dużo. No i tutaj oczywiście te dwie legendy. Idę teraz to wszystko przerobić na goldy, później na rainbowy, no i później najważniejsze fuzowanie. Dobra, przerobiłem wszystko na goldy, zobaczcie, jak to wygląda, jakie te pety mają damage, a jeszcze musimy to przerobić na rainbowy i później jeszcze fuzowanie. Ale czekajcie, jedną rzecz chcę zrobić, może nie będzie to zbyt mądre, no ale spróbujemy ulepszyć starego tego mityka na dwudziestu dziewięciu procentach na golda. I czy wejdzie, czy wejdzie? I wszedł. I wszedł i mamy mityka. Mamy gold mityka nowego. I po przerobieniu petów na rainbowy mój ekwipunek prezentuje się w taki sposób. Naprawdę giga mocny damage mają te pety. No i zobaczcie tutaj, Epic ma dwa przecinek dwa biliona damage'u. I czekajcie, musimy to dobrze obliczyć, żebyśmy nie, nie zrobili jakiegoś faila. Jeżeli zwykła legenda ma sześćset trzydzieści siedem milionów, to golden miałaby jeden przecinek osiem biliona, Rainbow powinien mieć około cztery i pół, pięć, a więc teoretycznie wydaje mi się, że potrzebujemy trzech, trzech Epic Rainbowów, żeby zrobić Rainbow Legendę. Albo siedmiu w sumie tych, no i nie wiem, w sumie ilu tych, myślę, że dwanaście by nie wystarczyło. Ciężko powiedzieć, dobra, potestujemy te metody na fuzowanie, teraz to robię to tak totalnie na spontanie, albo czekajcie, może na YouTubie coś nowego się pojawiło, poszukam na YouTubie czegoś, żeby nie popsuć tych petów. Dobra, w sumie nic ciekawego na YouTubie nie znalazłem, ale znalazłem jedną rzecz. Rainbow Legenda ma cztery miliony damage'u, a więc e, myślę, że potrzebujemy trochę... W... Czekajcie, tutaj ile tych psów mam? W sumie sporo. Ciekawe, czy jakbym dał dwa... A zapomniałem o jednej rzeczy, najpierw to musimy zdjąć te nasze pety. Dobra, i teraz e, zdjąłem te pety i czekajcie. Skoro Rainbow Legenda ma... Czy jakbym dał na przykład dziesięć takich, czy by wyszła Rainbow Legenda, jestem ciekawy, bo to jest wtedy sześć przecinek trzy biliona damage'u. Dobra, spróbujmy. I wyszła Rainbow Legenda, ale wyszła ta słabsza Rainbow Legenda, więc e, no nie za dobrze. Czyli tutaj jakbyśmy te fuzowali, to raczej nam nie wyjdzie ta lepsza Rainbow Legenda, więc czekajcie, sfuzujemy może w takim razie... A jakbym siedmiu użył, to co by wyszło? Wyszedłby nam Epic. I wtedy wyszedłby nam Epic, ale jaki Epic nam wychodzi? Wychodzi nam ten Epic, czyli siedem, dobra. To będę używał siedmiu tych. Będę używał siedmiu tych i wtedy mamy Epica. I znowu mamy Epica, więc e, spoko. Dobra, te cztery na razie zostawię.
I tutaj bym spróbował e, starą metodą, czyli siedem tych. Bym spróbował siedem tych i zobaczymy, czy jak użyję siedmiu tych, czy wyjdzie nam ta lepsza Rainbow Legenda. Dobra, używamy i... Czy wyszła nam ta lepsza Rainbow Legenda? Jakaś legenda wyszła, ale wyszła... Kurczę, znowu ta słabsza wyszła. A czekajcie, jak... E... Czyli potrzeba trochę więcej damage'u. Jakbym użył czterech epików, co by wyszło z czterech epików? I wyszła nam ta Rainbow Legenda lepsza. cztery miliony damage'u legenda daje. To będzie Dark Matter, będzie dawał dwanaście bilionów damage'u. No ale dobra, mamy już jakąś wstępną metodę, czyli potrzebujemy około ośmiu miliardów damage'u, żeby stworzyć... E... Czyli czekajcie, jakbym użył ośmiu tych, czy wyszłaby nam Rainbow Legenda? I wyszła nam Rainbow Legenda, czyli trzeba użyć ośmiu tych, żeby wyszła nam e, Rainbow Legenda. Potrzebujemy około ośmiu miliardów damage'u. Dobra, i mamy kolejną Rainbow Legendę, już mamy trzy te, <laughs> trzy te legendy mega dobre. Dobra, znowu osiem, akurat osiem mi zostało, to będzie mieć kolejną Rainbow Legendę. I mamy czwartą Rainbow Legendę, już mamy cztery te nowe Rainbow Legendy. Dobra, to czekajcie, czy jeszcze coś mogę zrobić? Jakbym zrobił y, to w taki sposób. Czekajcie, jakbym tymi starymi e, technokatami w sumie. Czekajcie, ciekawe jakbym zrobił w taki sposób, czy wyszłaby nam Rainbow Legenda, jakbym użył tych starych technokatów, y, no i w sumie wtedy by było osiem milionów i wyszła nam Rainbow Legenda nowa. A więc to też jest dobra metoda, żeby użyć ośmiu tych, a więc dobra, w sumie czekajcie, użyjemy ośmiu tych e, technokatów, tylko kurde, nie będę miał moich petów, ale dobra, i tak będę miał lepsze. Użyjemy ośmiu technokatów i zobaczmy, czy z ośmiu technokatów wyjdzie nam legenda. I nie wyszła nam legenda. <laughs> To zmarnowałem trochę technokatów, ale dobra. Mamy już plus minus metody, mamy w sumie raz, dwa, trzy, pięć nowych Rainbow Legend i mi się zaraz serwer wyłączy. A więc chwila cięcia, zaraz mi się serwer wyłączy. No i nasze pety prezentują się w taki sposób, mamy w sumie ile? Pięć nowych Rainbow Legend, myślę, że jest całkiem git jak na pierwszy dzień update'u. Na razie ich nie będę przerabiać na Dark Mattery, pokażę wam w kolejnym odcinku Dark Mattery te legendy, ale w tym odcinku to by było na tyle, a więc jeśli wam się podobał, to zostawcie lajka i do następnego.